Laurel Griggs nie żyje. Trzynastoletnia gwiazda, która występowała między innymi u boku Scarlett Johansson, zmarła piątego listopada. Właśnie odbył się jej pogrzeb. Rodzina młodej gwiazdy początkowo nie podała przyczyny śmierci dziewczynki. Teraz wiadomo już, że zabiła ją astma. Laurel Griggs zmarła na początku listopada, a po trzech dniach od jej śmierci, czyli ósmego listopada odbył się jej pogrzeb. Informacja o jej śmierci pojawiła się w mediach dopiero kilka dni po jej odejściu. Świat stracił prawdziwą księżniczkę, która chciała tylko uszczęśliwić przyszłość dla wszystkich. Aktorstwo było spełnieniem marzeń z dzieciństwa i miała wielkie plany na przyszłość, napisał dziadek młodej aktorki. Laurel Griggs nie żyje. Początkowo nie była znana przyczyna śmierci trzynastolatki. W końcu David B. R. Evelyn, dziadek Laurel, wyjaśnił, co się stało. Z ciężkim sercem muszę podzielić się bardzo smutnymi wiadomościami. Moja piękna i utalentowana wnuczka, Laurel Griggs, zmarła nagle z powodu ogromnego ataku astmy. Góra Synaj odważnie próbowała ją ocalić, ale teraz jest za aniołami, napisał. Kim była Laurel Griggs? Laurel Griggs w wieku sześciu lat zadebiutowała na Broadwayu. Wówczas zagrała w popularnym spektaklu Kotka na gorącym blaszanym dachu. Griggs wystąpiła u boku znanych aktorów, takich jak Scarlett Johansson, Ciarán Hinds i Benjamin Walker. Ten spektakl stał się przepustką do dalszej kariery. Laurel Griggs otrzymywała nowe propozycje i zagrała w kolejnych przedstawieniach i reklamach. Zagrała w spektaklu Once, podkładała także głos do bajek i do anonimowego serialu Bąbelkowy Świat Głupików. Trzy lata temu zagrała w Cafe Society z udziałem Steve'a Carella, a także pojawiła się w programie Saturday Night Live, który określała potem jako jeden z najbardziej niesamowitych momentów jej życiu. Laurel mieszkała w Nowym Jorku z rodzicami. Mimo swojej popularności chodziła do publicznej szkoły, gdzie była jedną z najbardziej lubianych uczennic.